Cześć, witam. Zaczynamy kolejny dzień. Jest dzisiaj piękna pogoda, tego tutaj nie widać, bo jesteśmy w stacji metra, w stacji Kurt Schumacher Platz, bo to jest stacja najbliższa naszego hotelu. Stąd zawsze zaczynamy nasze podróże. Czekamy na metro. Dzisiaj na początek zrobimy te takie podstawowe wszystkie punkty Berlina, żeby sobie je odświeżyć, a potem chcemy trochę zbłądzić po dzielnicach takich jak Kreuzberg, Charlottenburg, może Mitte. Jutro jest 1 maj, w Niemczech są tutaj zawsze demonstracje, z tego co słyszeliśmy, bo tutaj pan w hotelu mówił, że jutro może być grubo, niebezpiecznie. Też pewnie będziemy chcieli wam to pokazać. Ok, wsiadamy do metra, jedziemy. Miłego dnia. Wysiedliśmy właśnie na Kochstrabe. Kiedyś, jak był jeszcze Berlin podzielony murem, to była ostatnia stacja w zachodnim Berlinie. Tam już był Berlin Wschodni, tam jest Checkpoint Charlie, czyli ten punkt kontrolny, taki najbardziej charakterystyczny i najbardziej znany w Berlinie. Jeden z oczywiście z wielu wieżyczek strażniczych. A tu mamy właśnie Muzeum Checkpoint Charlie i oryginalną część pozostałości muru berlińskiego. To wszystko wiszące to są pozostałości oryginalne muru berlińskiego.
Ale takie trochę przytłaczające.
A tu mamy ciekawe muzeum, Muzeum Trabanta, Trabi Muzeum. W ogóle Berlin to światowa stolica, jeśli chodzi o muzea. Jest tu ich ponad 200. Jest wyspa muzeów, na których znajduje się wiele fantastycznych, fajnych muzeów. Później do niej dotrzemy, nie wiem, czy będziemy wchodzić do jakiegoś muzeum, niekoniecznie chcemy chyba dzisiaj poświęcać na to czas, ale pokazać Wam z zewnątrz pokażemy. Ciekawy architektoniczny budynek, a tutaj zobaczcie, Trabi Words, same trabanciki, czyli produkt eksportowy DDR. Kolejna dość duża pozostałość muru berlińskiego.
Zmierzamy właśnie w kierunku Potsdamer Platz, potem do pomnika upamiętniającego Holokaust i Żydów i później do Brandenburger Tor. Tutaj proszę bardzo, Potsdamer Platz. Piękny Potsdamer Platz, w ogóle to miejsce się zmieniło gdzieś tak około 2000 roku, może 2002. Właśnie w takie niesamowite miejsce z dworcem Potsdamer Platz pod ziemią, z takimi budynkami banku Deutsche Banku. Jak gdzieś jesteśmy zawsze z Martą, to lubimy wejść, zobaczyć jakieś miasto z góry, topografię miasta z góry. Szukamy zawsze jakichś punktów widokowych, wieżowców. Wiadomo, tutaj punktem w Berlinie takim widokowym to jest wieża telewizyjna przy Alexanderplatz, ale tam nie chcemy iść. Idziemy za to na panorama punkt na Potsdamer Platz. Jestem tutaj już. Idziemy po bilety. Bilety kosztują 9 euro. Na wieżę telewizyjną kosztują 25 euro. Mamy bilety, Marta? Pokaż. Czekamy na windę.
So, fertig.
Ten zielony teren to oczywiście Tiergarten. Naprzeciwko biurowiec Deutsche Banku, ale wszystko puste. Tam na dole właśnie jest nasz kolejny punkt, czyli pomnik Holokaustu, a tam dalej Brama Brandenburska. Dopiero jak wypiliśmy kawę w Panorama Punkt Cafe, odkryliśmy, że tu jest jeszcze taras wyżej, jeden, który można przejść dookoła, 360 stopni.